A więc witam. Teraz wam zaprezentuję kwoki, które mi siedzą teraz na jajeczkach, więc zacznijmy od takiej, co najdłużej siedzi. Kurka szabo, ona ma chyba na sobotę lub niedzielę, możliwe, albo na poniedziałek wylęk. Nie wiem, jeden z tych trzy dni, ale blisko. Druga kurka również szabo, biała. Ona siedzi prawie dwa tygodnie. No i to chyba tyle. Tu mi się chyba kolejna kwoka robi. Nie wiem. Ale przejdźmy do trzeciej kwoki. Trzecia kwoka sobie zrobiła gniazdo tutaj, również szabo. Czarna. Ona siedzi najkrócej. Siedzi ze trzy cztery dni. Dobrze. Ile co ma jajek, to ja nie wiem. Tak samo u białej też nie wiem, bo... Yy, a u tamtej, kurde, no nie pamiętam. Dobra, przejdziemy do kolejnej kwoki. Kolejna kwoka to jest kura srebrna mieszan-, mieszańca, kura nioska. Ech, ona usiadła w sumie wczoraj, ale dzisiaj dostała jajka. Dla pewności zawsze czekam co najmniej dzień. Ale ja wiem, że ona wysiedzi, ale czekałem tylko, żeby się upewnić, że na pewno siedzi. Bo ona jest po tej czarnej mojej kwoce z zeszłego roku. Dostała dzisiaj jajeczko od wożki srebrnej, od czubatki i trochę dostała od niosek. Ile tam podrzuciłem łącznie, to nie pamiętam, ale trochę ma. Trochę jajeczek ma. Pokażesz? Ty spokojna jesteś, kwoczka, no tam tyle jajeczek ma. Ładnie siedzi. Ja mam nadzieję, że żadna jej tam nie będzie donosić. Zresztą jajka są opisane, więc można zajrzeć co drugi dzień. I co, jak na razie, jak na początek kwietnia, są cztery kwoki. No teraz, czubciu, nie będziesz miała gdzie się nieść. Mm, są cztery kwoki jak na dzień dzisiejszy. Z kwok się może szykują, nie wiem, no zobaczymy. Tam jedna uszabo się jeszcze szykuje do siedzenia, a trzy jeszcze się niosą. Szabo. W tym jedno szabo coś ma ze stawami teraz. Yy, chodzi, ale nie może sk-, nie może podfruwać i w ogóle. I on jej jajka znajduje na ziemi. Yy, za mało ma wapna i ma słabe teraz stawy.
Brachemki, brachemki. Brachemką podkradam jajeczka. Dzisiaj wstawiam inkubator. Yy, ten mały trzydziestkę. Nie wiem ile mam jajek, pewnie nawet nie ma trzydzieści. Yy, ale teraz chcę same ozdobne wstawić, nie chcę żadnych niosek, więc i tak bym nie uzbierał. Bo już tam niektóre jajka już mam ponadtygodniowe, więc już wolę wstawić. Tu jeszcze tak się zajrzymy do Truśki. Cześć Truśka, znowu żeś siano wywaliła. No chodź. Truśka. Się drzesz, kurde. A ona miała nieudany wykot. Yy, wykociła ze trzy młode i wszystko zmarnowała. No cóż. Ale... No nie wiem, może za młoda była. Ale no co. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Ale będę miał samca, bo szwagier chce się pozbyć.